Zwróciłem się do zdenerwowanego Meksykanina, pytając go o odgłosy, które słyszałem. El coyote? El perro? El viento? El ritmo, señor, el ritmo de la tierra. Wyszeptał tylko z trwogą w głosie. To pulsowanie ziemi. Teraz i ja je usłyszałem. Usłyszałem i nie wiedząc czemu wzdrygnąłem się. Gdzieś z ziemi głęboko pode mną dobywał się dźwięk, jak to określił peon, rytm, który choć słaby mógł zdominować wycie kojota, szczekanie psa czy zawodzenie nadciągającej burzy. Nie sposób tego opisać i bynajmniej nie zamierzam tego czynić. Być może dałoby się je porównać do rytmu silników w maszynowni wielkiego okrętu, pulsowania wyczuwanego poprzez deski pokładu, ale nie było ono tak zimne, suche i mechaniczne. Nie było pozbawione elementów życia i świadomości. Spośród wszystkich tych cech najbardziej uderzyło mnie poczucie niepojętej głębi.